Witam Was, kochani, w kolejnym filmie i dzisiaj zapraszam Was na przegląd rzeczy do sklepu DEALZ. Pojawiła się tam bożonarodzeniowa kolekcja, mamy sporo ozdób, ale na początek pokażę Wam kubeczki, bo uważam, że są hitem tej kolekcji. Kosztują piętnaście złotych, mamy trzy do wyboru, wszystkie mają przykrywkę. Mamy w kształcie prezentu, choineczki, ale mi najbardziej spodobał się ten trzeci okrągły i ten trzeci właśnie wzięłam dla Krzyśka, ponieważ on uwielbia kubki z przykrywką, a nie ma jeszcze takiego bożonarodzeniowego. Kochani, kolekcja może nie jest za duża, bo to jest dopiero początek, ale już znalazłam kilka perełek, więc zapraszam Was na przegląd. A jeśli jesteście nowi na kanale, to zachęcam Was również do subskrybowania mojego kanału, naciśnięcia dzwoneczka, żeby nie ominął Was żaden odcinek. A teraz zapraszam na półeczki. Mam dla Was kolejną perełkę, tym razem jest to świeczka o zapachu piernika. I nie jest to taki zapach ciastek piernikowych, takich małych pierniczków, tylko ciasta piernikowego albo ciasta korzennego. Pachnie przepięknie, słodko, no powiem Wam, że jedna z lepszych świeczek. Z tej świeczki mamy też drugi zapach i tym razem to są takie delikatne, słodkie perfumy, też ładny, ale ten piernikowy to jest po prostu hit. A teraz to, co ja uwielbiam, małe figurki, świeczki, no wyglądają cudownie. Do wyboru mamy choineczkę, Mikołaja albo bałwanka i kosztują dziesięć złotych. Tutaj mamy coś ciekawego, bo są to takie blaszane świeczniki na podgrzewacze, kosztują tylko pięć złotych i do wyboru mamy domki albo taką choineczkę. No musi to bardzo ładnie wyglądać tak wieczorem, jak sobie zapalimy świeczkę. To, co mnie bardzo zdziwiło, mamy spory wybór dziadków do orzechów, kosztują dwadzieścia pięć złotych, jeszcze mamy większą wersję, są drewniane i tutaj są cztery różne do wyboru. W ogóle popatrzcie, ten zamiast czapki ma prezenty, świetnie to wygląda. Ja w tym roku właśnie przymierzam się, żeby kupić sobie takiego dziadka do orzechów i ten kolorystycznie najlepiej by mi pasował. Mm, ale zaraz Wam pokażę, mamy go jeszcze w większej wersji. Ten jest w ogóle fajny, bo jest złoty i ma taką futrzaną czapkę. Te większe kosztują czterdzieści pięć złotych i bardzo mi się spodobał ten środkowy, idealnie by mi pasował i w sumie zastanawiam się, czy sobie go nie wezmę. Jeszcze go sobie porównam do tych, które są w Action, bo w Action też mamy spory wybór tych dziadków do orzechów. Ale to jest hit. Za sześć złotych mamy gumowe kaczuszki, wersja świąteczna. Mamy w ogóle cztery do wyboru. Mi najbardziej spodobała się ta kaczka przebrana za choinkę. Wygląda przesłodko. No jest to genialny dodatek do prezentu dla kogoś, kto lubi dużo czasu spędzać w wannie.
Ta czapka też mi się bardzo spodobała, kosztuje tylko sześć złotych i ma takie doczepione uszy, genialnie to wygląda. Tutaj na początku myślałam, że są to kule do kąpieli, zwłaszcza że są koło tych kaczek, ale to są piłeczki antystresowe. Jaki mamy tu wybór, są świnki, jest ciasteczkowy ludek, jest nawet Mikołaj, no hit. Oczywiście nie mogło zabraknąć też opasek i popatrzcie na tą, ona wygląda cudownie, genialnie musi wyglądać też na włosach i kosztuje tylko sześć złotych. Obok mieliśmy takie ze śnieżynkami i niestety śnieżynki odpadały, jak widzicie, ale były na takich sprężynkach, więc trzeba na nie uważać, ale wyglądają świetnie. W tej kolekcji mamy też bardzo ładny stroik, podobny do tego, który mieliśmy w Action, tylko tam były na cztery świeczki, a tutaj mamy na trzy. Kosztuje trzydzieści pięć złotych i bardzo ładnie jest wykonany. Mamy też sporo dodatków do stroików, na przykład tutaj mamy styropianową obręcz za sześć złotych, ona jest tutaj ścięta, więc duży plus. Oczywiście szyszki do wyboru były zwykłe albo ośnieżone. Mamy też zielony drucik za sześć złotych, też bardzo przydatny. Zestaw trzech sznurków, ten biało-czerwony bardzo mi się spodobał. Znalazłam też fajny stelaż do stroika, jest okrągły, wykonany z drucika i kosztuje tylko sześć złotych. Mamy też gotowe bazy pod stroik i pierwsza to jest taka choineczka na drewienku, bardzo ładnie wygląda i kosztuje dwadzieścia złotych. Ta baza też jest fajna, kosztuje dwadzieścia pięć złotych, ma fajny kształt, bo zarówno ładnie wyglądałaby powieszona na drzwiach, jak i postawiona na stole. Jest też pomalowana, do wyboru mamy złotą albo srebrno-białą. No, wygląda bardzo ładnie.
A na koniec znalazłam łańcuch na choinkę z perełek w fajnym kolorze, bo były do wyboru różowe. Zazwyczaj są albo złote, albo czerwone, czasami znajdą się też srebrne albo niebieskie, ale różowych jeszcze nigdy nie widziałam i kosztują tylko sześć złotych. A na koniec moje zakupy i tutaj na początek Was od razu przeproszę za jakość filmu, ale niestety nagrywałam to wieczorem. Wzięłam ten kubeczek dla Krzyśka, ponieważ on uwielbia takie kubki z przykrywką, a nie miał jeszcze takiego świątecznego. I jak tylko przyszłam do domu, to wyobraźcie sobie, że on zaczął mierzyć tą przykrywkę do innych kubków i znalazł, że na przykład na ten dyniowy kubek, który kupiliśmy w Primarku, idealnie ona pasuje. No popatrzcie, jak to słodko wygląda. Takie połączenie jesieni i Bożego Narodzenia. Znalazł też nasz stary kubek, który kupiliśmy jakiś czas temu w Pepco, z tego mamy jeszcze różowy, że na ten też idealnie ona pasuje. No też wygląda fajnie, ale na tym dyniowym moim zdaniem wygląda to o wiele lepiej. Zmierzyłam te kubki i one mają średnicę osiem i pół centymetra, więc jeśli macie takie kubeczki, to ta przykrywka też idealnie będzie na nie pasować, ale ten dyniowy po prostu wygląda cudownie. Kochani, na tym zakończymy dzisiejszy filmik, więc ja Wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał. Napiszcie mi w komentarzach, co z danego przeglądu spodobało Wam się najbardziej i co sądzicie o nowej świątecznej kolekcji. Życzę Wam miłego wieczoru, trzymajcie się cieplutko i do usłyszenia już jutro.